Wyobraź sobie, że pojawiasz się na najniebezpieczniejszym serwerze Minecraft, gdzie tysiące bezlitosnych graczy poluje na ciebie, chcąc zdobyć twoje serca. W tym filmie podejmę próbę przeciwstawienia się im, nie mając pojęcia, że ta decyzja wpłynie na wszystkich, zapisując się na zawsze w historii tego serwera. Oto pykmc. A to ja, na zupełnie nowym koncie w trakcie odbierania kitu gracz, który posiada kluczowy element – kilof. Zauważywszy to, natychmiast udałem się na RTP, gdzie rozpocząłem wydobywanie węgla oraz miedzi. Zdając sobie sprawę, że to właśnie te surowce przynoszą największe zyski na samym początku. Znalazłem również jaskinię z Dripstone, skąd pozyskałem stalaktyty oraz mineshafta, w którym zebrałem pajęczyny. Aczkolwiek te dwa przedmioty przydadzą mi się dopiero później. Gdy mój ekwipunek był pełen surowców, postanowiłem je sprzedać i zacząłem kopać złoto. Z zarobionych pieniędzy zakupiłem jabłka i rozpocząłem handel ich złotą wersją. Natomiast zacząłem się zastanawiać, czy to wystarczy, aby spełnić mój cel, którym jest zdobycie wszystkich niepowtarzalnych przedmiotów, w tym zwojów. Na przykład, gdy taki zostanie użyty na mieczu, po uderzeniu przeciwnika ten otrzyma efekt Withera. Jednakże problem polega na tym, że ich cena nie jest niska. Aby zdobyć choć jeden zwój, potrzebne jest aż 60 serc, które zdobywa się po każdym zabójstwie. Konieczne było więc błyskawiczne zdobycie przedmiotów do walki. Gdy nagrywałem ten film, tryb lifestyle na pyku dopiero co wystartował, przez co zbroje 4-3 były nadzwyczaj kosztowne. W tamtym okresie, tak jak sądziłem, handel gapami nie był zbyt opłacalny, dlatego też zdecydowałem się na wykopanie tej dziury, do której sprowadziłem dwie krowy i posadziłem pszenicę. Dobra, teraz ty jedz i ty. No i co? Pozostaje mi jedynie powtarzać tę czynność przez pewien czas, nie ruszając się stąd, co jest najgorsze, bo inaczej te krowy znikną, a w każdym momencie może mi się dosłownie ktoś skopać na głowę. Dzięki rozmnażaniu krów i ich późniejszym ubijaniu za pomocą miecza z lootingiem 3, który nabyłem na rynku, pozyskałem skórę potrzebną do zrobienia biblioteczek, umożliwiając tym samym stworzenie enchantu na poziomie 30. Na pyku exp leci z kopania, więc zdobycie poziomu nie stanowiło dla mnie większego problemu. W taki właśnie sposób po krótkim czasie zdobyłem ekwipunek, którym byłbym w stanie początkowo eliminować graczy. Szybko natrafiłem na moją pierwszą ofiarę. Początkowo wydawało mi się, że będzie to łatwe zabójstwo. Jednak podstępny Patryk nagle się zatrzymał, tylko po to, by tepnąć swojego kolegę, z którym wspólnie zaczęli mnie bić. Tutaj zaczęły się kłopoty. Starałem się im uciec, jednakże nie było to tak proste, jak mogłoby się wydawać. Posiadali oni kobłęby, które stale mnie zatrzymywały, a moja zbroja coraz bardziej się zużywała. Szczerze? Myślałem, że to już koniec, gdy nagle z 7 gapów został mi tylko jeden. Na szczęście, dzięki enchantowi Depth Strider, który umożliwia szybsze poruszanie się w wodzie, oddaliłem się na bezpieczną odległość, po czym udałem się na spawna. Muszę przyznać, że po tym troszkę zacząłem w siebie wątpić, co nie zmienia faktu, że podjąłem decyzję o kontynuowaniu dążenia do mojego celu. Nie wspomniałem jeszcze, że border mapy jest dosyć mały, co sprawia, że z łatwością można natknąć się na kogokolwiek, zwłaszcza przy dużej ilości graczy. W trakcie zbierania drewna koniecznego do upiększenia mojej niedawno powstałej farmy trzciny, która będzie moim nowym źródłem dochodu, znów napotkałem dwóch graczy. Tym razem na szczycie wieży, gdzie znajdował się ich trap. Natomiast jeden z nich praktycznie nie miał żadnych przedmiotów. Stąd też bez problemu udało mi się go pokonać, zdobywając swoje pierwsze serce. Natomiast jego kolega, który miał cały enchantowany set, niestety, no i ucieka. Ja nie mam pereł, tridentu, nic.
Trudno się mówi. Po tych wydarzeniach zauważyłem, że praktycznie każdy ma swojego sojusznika, podczas gdy ja byłem sam i pragnąłem podbić cały serwer. Nie ukrywajmy, jeśli nic nie zmienię, będą sytuacje, których nie da się uniknąć. Kiedy po prostu polegnę. Zwłaszcza teraz, mając jedynie zbroję 4-3. To, do czego dążę, to uniknięcie okoliczności, kiedy jestem blisko śmierci. Nie powinny one po prostu mieć miejsca. Zatem, aby to osiągnąć, zaprosiłem mojego znajomego do gry, licząc na jego pomoc w całej tej przygodzie. Podzieliłem się z nim przedmiotami, które później wspólnie zenchantowaliśmy. Powiększyliśmy farmę, aby była bardziej wydajna i estetyczna. Nawet zbudowaliśmy takie coś, co produkuje nieskończoną ilość lawy. Nie wiem w sumie po co. No ale ogólnie stakowaliśmy się. Do czasu, gdy uzbierałem moje pierwsze $1000. Gdy szukałem miejsca na moją dotychczasową bazę, natrafiłem na spawner. W skrzynce znajdował się proch, który jest niezwykle cenny. Chociaż wtedy jeszcze nie zdawałem sobie z tego sprawy. Po prostu odłożyłem go do skrzynki, gdzie leżał nieużywany, aż do momentu, gdy zorientowałem się, że fajerwerki, do których potrzebny jest gunpowder, są bardzo drogie na rynku. W związku z tym sprzedałem 18 fajerwerków za $750, a resztę zarobiłem ze sprzedaży trzciny. Ponieważ było już późno, zdecydowaliśmy się pójść spać. Nie w Minecrafcie jak coś. Kiedy wróciłem ze szkoły następnego dnia, zastałem zniszczoną bazę. Jednakże nie przejąłem się tym, ponieważ już wtedy w głowie miałem kolejny plan na zarobienie pieniędzy. Ogromnych pieniędzy. Mowa tu o trapowaniu, ale nie o standardowych metodach, o tych bardziej zaawansowanych. Przed przystąpieniem do budowy pułapek zgromadziłem podstawowe przedmioty potrzebne do ich zbudowania. W trakcie tego nawet pokonałem gracza, który błąkał się po mapie, ale to już mniej istotne. Po znalezieniu właściwego miejsca do realizacji planu, najpierw zbudowałem standardowego trapa, który nie wyróżniał się niczym szczególnym. Na dole dripstone, tabliczki przez całą drogę spadania oraz miejsce do tepania graczy. Jednak to pułapka, z której celowo chcemy, aby każdy uciekł, myśląc, że jesteśmy słabi. Kiedy ktoś z niej wyjdzie, istnieje duże prawdopodobieństwo, że będzie chciał nas zabić i zacznie nas gonić. My dokładnie wiemy, gdzie mamy biec i gracz nieświadomie wpada w kolejną pułapkę, niewidoczną na pierwszy rzut oka. Gdy spróbuję postawić pajęczynę, bo niweluje ona spadający dripstone, woda, którą zasłania baner, natychmiast ją niszczy. Dodatkowo item frame z blokami, baner oraz tabliczki utrudniają postawienie bloku nad głową, a na koniec trzy różne minecarty. I to wszystko trzeba zniszczyć, żeby uniknąć śmierci. Ale co jeśli gracz zorientuje się, że próbujemy go wepchnąć do trapa? Spokojnie, będziemy mieli na to drugą szansę, ponieważ kilka kratek od tej pułapki znajduje się kolejna taka sama. W skrócie, pole minowe. Ale teraz skoncentrujmy się na tym, że ktoś ukradł mój shulker, w którym miałem przechowywane jakieś losowe przedmioty. Ale tutaj nie chodzi tylko o shulkera. Najważniejszy jest fakt, że ktoś mnie obserwuje i może w każdej chwili mi przeszkodzić. Przez kilkanaście minut po prostu krążyłem dookoła, strzegąc tego obszaru. W końcu natknąłem się na gracza, który gdy mnie zobaczył, natychmiast się wylogował. Zaczaiłem się na niego i na szczęście ponownie się zalogował po kilku minutach, co umożliwiło mi jego pokonanie. W ramach rekompensaty dałem mu kilka diamentów na spawnie, aby więcej tam nie wracał, a zwłaszcza żeby nie ujawniał nikomu kordów. W tamtym momencie akurat wrócił wiewiorek, więc rozpoczęliśmy realizację mojego planu, czyli zaczęliśmy pisać na czacie, kto chce itemy TPA. Zabiliśmy pierwszych dwóch Steve'ków do czasu, gdy... Nie, nie, nie! Spadł, spadł!
Zginął, zginął!
Mam serce. Co miał?
4-3, 4-3, 4-3. Krótko po tym ten sam gracz znowu do nas tepnął i również zginął. Posiadając seta 4-3 stopniowo powiększając nasze zyski. Ten tak samo. Zabiłem go, zabiłem go. Spalił się. Ale jeszcze nie mieliśmy okazji skorzystać z naszego pola minowego. Weźmy hitnij.
No spróbuję.
I ty potepnął! Uciekaj! Tył, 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 wracam do trapa, wracamy do trapa. Chodź, on ma elkę, elkę ma.
No widzę właśnie, no goni mnie. Dostaję bomby.
Biegniesz?
No lecę, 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 lecę. Nie mam wody. Dobra, oni próbują mnie skratkować.
Tu jest zaraz trap, tu, tu, tu. Pat, pat!
Padł. Zabudował to.
Do góry, do góry, chodź, do góry, wywalony, do góry, do góry, tego drugiego mamy.
Już.
Dawaj. Wrzuciłem. Ten!
Ja odnokowuję tego. Odnokowuję go, odnokowuję go.
On wyszedł stamtąd. No, uciekamy stąd, uciekamy stąd. Gdyby nie to, że było ich dwóch i zawsze ktoś z nich mógł zabudować trapa w dowolnym momencie, cała sytuacja mogłaby potoczyć się inaczej. Ponadto jeden z nich posiadał legendarną zbroję, której koszt wynosi aż 180 serc i to przecież właśnie ją mam zdobyć. Ale cóż, naprawiliśmy zbroję, zrobiliśmy gapy i postanowiłem, że tym razem to ja przeteleportuję się do kogoś. Z powodzeniem udało mi się wyjść z trapa i pokonać obu przeciwników. Po śmierci wrócili oni do miejsca zdarzenia, aby prawdopodobnie odzyskać swoje przedmioty. Oni są tu we dwójkę. To może ty jeszcze ten zgarniesz sobie killa.
Jestem.
Bigo.
Zabiłem.
Przy okazji odebraliśmy epicki klucz za Discord.
Stary! Nie wiem, tak blisko było, żeby mi legebania dropła.
Legebania legebanią. Mogłem po prostu mieć szczęście, ale widzicie, co jest obok? Jajka villagera. Jedno z nich kosztuje $1000, a można na nim zgarnąć majątek. Ale jak? Na serwerze aktualnie nie ma włączonego netheru, więc zdobycie potek na siłę jest niemożliwe. Jedynym sposobem na posiadanie tego efektu są strzały, które można pozyskać tylko od villagerów, a dokładniej fletcherów. Z siłką jedynką albo dwójką bylibyśmy po prostu przepotężni. To było to, czego szukaliśmy. Sprzedałem części seta, za które kupiłem wieśniaka i przydzieliłem mu profesję Fletchera. Na początku, aby villager tradował strzały, trzeba kupić od niego tyle rzeczy, aż jego poziom wzrośnie do mistrzowskiego. Dlatego wymieniałem dosłownie wszystko, co mogłem.
Na slowness.
Zapomniałem wam powiedzieć, że szanse na to, że ten ziutek akurat będzie tradował strzały na siłę, wynoszą jakieś 5%. Trochę mało. Z racji, że nie było nas stać na kolejnego villagera, zacząłem analizować rynek. Ujrzałem tam obsydian. Dosyć drogi, każdy go używa, w każdej chwili można go pozyskać, ale nikomu się nie chce go kopać. Za to nam się chciało. Sprzedał mi się pierwszy stack, a wiewiorek usłyszał jakiś dźwięk pod obsem. Był to wieśniak, którego również wymaksowaliśmy, jednak tradował strzały na slow falling, nie na strengtha. Dalej sprzedawaliśmy obsydian, nawet i proch, bo co jakiś czas w tej jaskini respiły się creepery. Kupowaliśmy coraz więcej villagerów, ale głównym problemem było to, że blokowali się podczas handlu, co wymagało chwilowej przerwy. W tym czasie nie mogłem jednak opuścić platformy, by kontynuować kopanie, gdyż groziło to ich zniknięciem, a nie wiedzieliśmy, jakie strzały mogą sprzedawać, bo nie posiadali jeszcze poziomu mistrza. Po kilku godzinach ciągłego farmienia i pecha w końcu staliśmy się posiadaczami siły 2. Kupiłem też name tag, aby ten villager nie zniknął i zakupiłem swoje pierwsze strzały.
Zebraliśmy pajęczyny i obsydian potrzebne do walki i rozpoczęliśmy zdobywanie jak największej ilości serc. Stawialiśmy pod przeciwnikami kobłęby, następnie otaczaliśmy ich boksem z obsydianu, do którego wchodziłem, przez co nie mogli się wydostać, a wiewiorek strzelał mnie z góry, nadając mi efekt Strengtha 2. Zdołaliśmy w ten sposób zlikwidować kilku dobrych gości, a w tym jednego z...
Ja was zabuduję obsydianie.
On ma totem!
Ja mam wszystko podmyjam. Walnę sobie strengtha i będę go krytował z góry.
Mam go. Totem! Bigo, bigo, bigo. Totem kolejny! Musimy, musimy.
Jest! Jest!
Czekaj, legę kill off.
Jest!
Mam! Zdobyliśmy oficjalnie pierwszy spośród 8 unikalnych przedmiotów, co wymagało naprawdę wiele wysiłków, ale tak naprawdę to dopiero początek. Kontynuowaliśmy eliminację graczy, osiągając maksymalną liczbę serc i zdobywając przy tym naprawdę wiele cennych przedmiotów. Kiedy wróciliśmy na platformę, zobaczyliśmy gracza, który podarował nam prezent i chciał skorzystać z naszych villagerów. Zgodziliśmy się. Po tamtym spotkaniu udało nam się zlikwidować tyle osób, że w moje ręce trafił legendarny miecz, który być może ten koleś próbował mi <laughs> ofiarować, ponieważ wyrzucił go tuż przed swoją śmiercią, ale nawet tego nie zauważyłem. Natomiast nie był on jeszcze najlepszym mieczem na serwerze, ponieważ nie posiadał zwoju ciemności, na który nie miałem środków. Za to posiadałem dużo zniszczonych setów, których chciałem się pozbyć. Z uwagi na fakt, że jest to mój serwer, postanowiłem nadać sobie rangę MVP, która m.in. umożliwia naprawę wszystkich przedmiotów i wystawienie aż 12 z nich na rynek, co znacznie przyspieszyło proces ich sprzedaży. Dwukrotność kosztu rangi przekazałem na cele charytatywne. Pomagajcie. Dzięki zarobionym pieniądzom zakupiłem 2 z 3 dostępnych zwojów, zwój ognia oraz zwój ciemności, który natychmiastowo nałożyłem na miecz. Rozpocząłem więc testy. Możecie się domyślić, jak one przebiegły. Problemem tego wszystkiego było jednak to, że garstka osób trapowała z legendarnymi przedmiotami, a ja chciałem jak najszybciej je zdobyć. Kolejnego dnia na serwerze zawitała aktualizacja, która wprowadziła m.in. codzienny event o 18. Pół godziny wcześniej na bossbarze zostaną wyświetlone współrzędne miejsca, gdzie pojawi się NPC z zadaniem, które będzie widoczne dopiero po kliknięciu w niego. Zwycięzcą będzie ten, który jako pierwszy je wykona. Jak było napisane, wygranie tego wydarzenia dawało szansę na zdobycie legendarnych przedmiotów. Byłem więc przekonany, że większość najlepszych graczy pojawi się tam już kilkanaście minut wcześniej i weźmie w nim udział, co dawało mi szansę na ich eliminację. Jako że spędziłem prawie cały tamten dzień poza domem, wracając dopiero chwilę przed rozpoczęciem eventu, nie zdążyłem się do niego przygotować. Kiedy dotarliśmy na miejsce, zobaczyliśmy grupę około 8 netherite'owych graczy. Niemal natychmiast jeden z nich wygrał event, a my nawet nie zdążyliśmy podejść do NPC-ta, żeby poznać zadanie. Na początku wydawało mi się, że istnieje szansa na przynajmniej pokonanie jednego z nich, lecz kiedy nagle zaatakowała mnie taka ilość osób, natychmiastowo zostałem zboksowany pewnie z najsilniejszym z nich, a z góry na dodatek ktoś zrzucał dripstone. Nie miałem szans. Teraz nie tylko muszę zebrać wszystkie unikalne przedmioty, ale także zemścić się na tych, którzy doprowadzili do mojej śmierci. Szybko zdobyłem podstawowe przedmioty, ponieważ miałem je schowane w enderchestie. Przez to, że miałem lekko ponad $1000, zacząłem kupować najnowsze itemy z rynku po obniżonych cenach i sprzedawać je drożej. A także wystawiłem wszystkie dotychczas zebrane.
Dzięki temu udało mi się zarobić wystarczająco, by móc sobie pozwolić na zakup legendarnej klaty. Wykorzystując część serc, które dotychczas zebraliśmy z Wiewióreksem, zdecydowałem się na wylosowanie ulepszeń. Ale co to takiego? Na przykład gdy padnie ulepszenie uzbrojenia, możemy zwiększyć naszą ochronę lub niezniszczalność o jeden poziom w górę. Gdy nasza część zbroi jest netherite'owa oraz posiada enchanty Protection 5 i Unbreaking 4, zamieni się ona w legendarną. Mi jednak udało się wylosować dwa ulepszenia miecza, więc podwyższyłem ostrość 5 na 6 i zaklęcie ognia z dwójki na trójkę. Dodatkowo zakupiłem sztabkę netherite'u i złączyłem ją z tym mieczem, tworząc legendarny miecz. Potrzebowałem chwili na przemyślenie, w jaki sposób jestem w stanie pokonać moich oprawców. Dlatego poszedłem na godzinę awka. Czy coś wymyśliłem? Dowiecie się później. Po czasie spędzonym na awkowaniu otrzymałem kilka surowców i klucz do skrzynki, którą otworzyłem, zdobywając przy tym Giti Damaska. Ale to nie jest teraz najważniejsze, bo podczas gdy mnie nie było,
Wiewiórek, chyba znalazłem totemiarę.
jak słyszeliście, chłopaki natrafili na totemiarkę, co znaczy, że trafili na żyłę złota. Rozumiecie, złoto, pieniądze, takie tam. Jednakże stali tam przez godzinę, bo nie potrafili jej aktywować. Najpierw trzeba zabić tego gościa z banerem na górze, ponieważ to on daje efekt Bad Omen. Następnie schodzi się na dół, gdzie znajduje się wieśniak imitujący wioskę, przez co rozpoczyna się rajd. Wcześniej ustawiamy home'a, przez co tepamy się znowu na górę i cały rajd spada do tego miejsca, gdzie szybko zdobywa się totemy, proch, banery i emeraldy. Spędziliśmy około 30 minut na farmie, zbierając ogromną ilość rzeczy, o których przed chwilą wspominałem. Nagle najprawdopodobniej właściciel tej totemiarki przeteleportował się tam razem ze swoimi kolegami, którzy posiadali elitry, co zmusiło nas do rozpoczęcia ucieczki. Posiadałem przy sobie szalkera wartego kilkanaście tysięcy, a także wszystkie moje cenne przedmioty. Parę razy chłopaki musieli mi rzucać części zbroi, bo moje były aż tak zniszczone. Trudno policzyć, ile razy wypowiedziałem słowa ginę, ginę podczas tego pościgu, zanim Milo zaproponował wykopanie mi tunelu ucieczki.
Ja ci może ucieczkę wykopię. Cofnij się do tej ametystowej tej.
Padło mi coś, spodnie mi padły, ginę, ginę, spodnie mi padły. Nie mam opsa, nie mam opsa. Gdzie tu się jest ucieczka?
W prawo, w prawo.
5, 4, 3, 1. Lognąłem. Powiem tyle. Podczas gdy byłem AFK, wymyśliłem plan zemsty, ale w moim pierwotnym planie nie przewidywałem takiej akcji. Jego realizacja zaczyna się dopiero teraz. Dzięki sprzedaży przedmiotów z tego szalkera miałem wystarczająco dużo pieniędzy, aby kupić zwój życia, który nałożyłem na klatę, oraz legendarne spodnie ze zwojem ognia. Niemniej jednak, aby zrealizować mój plan, który zakłada pokonanie przynajmniej jednego legendarnego gościa, mógłbym nawet posiadać zbroję 4-3. Pół godziny przed rozpoczęciem codziennego eventu zjawiliśmy się kilka kratek od niego, aby wraz z ich dwójką zbudować trapa podobnego jak tego na początku, ponieważ tym razem był on lekko bardziej zaawansowany. Kilka minut przed rozpoczęciem wydarzenia pobiegłem w stronę miejsca eventu, starając się zwabić wroga, podczas gdy Wiewiorek i Milo czekali w pułapce gotowi do działania. Jeden z nich miał za zadanie w razie próby ucieczki przeciwnika zabierać mu wodę i stawiać dźwignię, a drugi nokować go w stronę pułapki. Nie, nie gonią mnie, nie gonią, oni wolą chyba event.
Uważaj, bo tam też jest snap przecież piaskowy.
Biję go. Ja tam nie mogę iść, on mnie bejtuje, on chce mnie bejtować, a ja chcę go zbejtować. Bija mnie, bija mnie, bija mnie, bija mnie, bija mnie. Idę do trapa, idę do trapa, bejtuję ich.
No.
Ten ona 3K.
Hoverginon ma L-kę normalnie.
I usłyszałem fajerwerkę.
Jestem tu, jestem tu, jestem tu. Czekaj. Nokuję go, nokuję go, pada zaraz, pada zaraz. Pad!
Spadł, spadł, spadł.
Jest!
Rzucam dripstone, rzucam dripstone.
Dawaj! Dostaję, dostaję bomby!
Dostaję. Full.
Totem, kiedy mu totem padnie?
Dawaj!
Zabieraj mu, zabieraj mu.
Dobra.
Patrz totem, totem!
Totem!
Drugi jest!
Let's go! Let's go!
Zginął!
Itemy, itemy!
Zamywam.
Elytra ma! Cały set legendarny! Wszystko dosłownie mam, wszystko, co się tylko da.
Kopiesz się wodę, dawaj, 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 dawaj! Leć stąd!
Uciekłem, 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 uciekłem. Let's go!